Siła z Wybrzeża, Magdalena Wałdoch, witam serdecznie. Po prawoskrzydłowym Wojtku Prymlewiczu nadszedł czas na lewoskrzydłowego Piotra Papaja. Witam cię, Piotrze.
Witam.
Piotrze, dziś zaczniemy nietypowo, bo od reprezentacji Polski. Nie tak dawno zakończyły się Mistrzostwa Świata w Katarze, więc nie mogę cię o nie nie zapytać. Jak oceniasz występ kadry?
Oczywiście występ trzeba ocenić bardzo pozytywnie, tak. Chłopaki przywieźli medal, co prawda brązowy, ale jest to największe osiągnięcie w ostatnich latach, więc raczej na plus.
Twoim zdaniem ta drabinka w efekcie nie do końca korzystna, no bo ten półfinał z Katarem, jaki był, wszyscy widzieliśmy, zadecydowała o kolorze medalu, z jakim wróciliśmy?
Ciężko powiedzieć, bo nie trafiając na Katar, to moglibyśmy trafić czy na Francuzów, czy na Hiszpanów wcześniej. Nie wiadomo, jakby się to wszystko potoczyło, więc ciężko jest tak gdybać, czy jakbyśmy trafili na kogoś innego, to byśmy zaszli wyżej. Na pewno jest to bardzo duży sukces i trzeba się z tego cieszyć.
No to teraz co powiedziałbyś, jakby tobie zaproponowano grę w reprezentacji Kataru?
To są trudne pytania dla każdego zawodnika. Na pewno w tym momencie powiedziałbym nie, ponieważ jestem młody, gdzieś tam mam swoje ambicje, aspiracje do gry w kadrze Polski, tak? Ale też ja poniekąd staram się w miarę rozumieć tych zawodników, którzy się zdecydowali, bo większość z nich to zawodnicy wiekowi, którzy gdzieś tam już swoje osiągnęli. Poza tym niektórzy młodsi są to zawodnicy, którzy nie mają jakichś tam perspektyw grania w kadrze w swoim kraju. No a wszyscy wiemy, jakie były propozycje Katarczyków.
Dobrze, zostawmy więc temat kadry. Za wami ciężko, bardzo ciężko przepracowana przerwa w rozgrywkach ligowych. Nad czym szczególnie ty skupiłeś się indywidualnie?
Indywidualnie przede wszystkim chciałem trochę zbudować, można powiedzieć, więcej siły, bo tego mi gdzieś tam przede wszystkim brakuje. Jak widać, <laughs> można na boisku, nie jestem największym zawodnikiem, więc muszę sobie jakoś radzić z tymi trochę większymi, starszymi kolegami. Więc przede wszystkim na tym, no ale też nad wszystkimi innymi aspektami gry na boisku, zarówno techniką, jak i szybkością, wytrzymałością.
Tuż przed wznowieniem rozgrywek zrobiło się trochę luźniej na twojej pozycji. Mam na myśli wypożyczenie Irka Żaka. Co sądzisz o decyzji, jaka zapadła w klubie?
Nie chciałbym tego do końca komentować, bo w pewnym sensie mnie to też dotyczy, bo to jakby poniekąd mój konkurent, tak? Nie wiem, wydaje mi się, że dla Irka jest to dość dobra decyzja, ponieważ gdzieś tam w pierwszej rundzie mało tych minut spędzał na parkiecie, no a teraz na pewno w Kościerzynie będzie miał więcej szansy na grę, a nic, żaden trening, nawet z najlepszymi nie zastąpi po prostu gry na boisku.
Widać, że obaj z Patrykiem dobrze się rozumiecie, uzupełniacie w trakcie meczów. Czy wasza rywalizacja tylko wygląda na taką spokojną? No i czy w tym przypadku w ogóle można mówić o jakiejś rywalizacji?
Nie no, na pewno rywalizacja zawsze jest. My z Patrykiem bardzo dobrze się dogadujemy, jesteśmy dobrymi kolegami, tak? I nigdy nie ma jakiejś takiej rywalizacji, że tak powiem, złośliwej.
Ale rywalizacja jest. Oczywiście każdy chce grać, każdy chce grać jak najwięcej, jak najlepiej, ale dla nas to jest tylko, tylko, tylko im plus, bo przez to, że rywalizujemy ze sobą, podnosimy swoje umiejętności, a to idzie i dla nas na plus, i dla zespołu.
Często decydujące o wyniku meczów bramki rzucałeś właśnie ty. Czy to oznacza, że ta rola zmiennika, bo to zazwyczaj Patryk wychodzi w pierwszym składzie, ta rola zmiennika ci odpowiada?
To, czy wchodzę pierwszy na boisko ja, czy wchodzi Patryk, ja na to nie patrzę w takiej kwestii, czy ja jestem jego zmiennikiem, czy on moim. Jeżeli gramy mecz, to gramy wszyscy razem, cały zespół. Wychodzimy, każdy walczy o to, żeby zwyciężyć i to jest najważniejsze, tak? I to, czy później na sam koniec ja rzucę bramkę, czy rzuci Patryk, czy ktokolwiek inny z chłopaków, to będziemy się z tego dokładnie tak samo cieszyć.
Czy to prawda, że jesteś najszybszym z zawodników Wybrzeża zaraz po Arturze Chmielińskim?
<laughs> No, ciężko powiedzieć. Artur na pewno jest takim dość wyjątkowym bramkarzem, bo naprawdę bardzo szybko biega i jest niesamowicie wytrzymały, co jest dość dziwne wśród bramkarzy. No ale czy jestem najszybszy? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Na pewno gdzieś tam w czołówce jestem.
Waszym celem jest utrzymanie. Co twoim zdaniem może o nim zadecydować?
No, na pewno zadecyduje o tym po prostu walka, walka i jeszcze raz walka, bo teraz każdy mecz będzie dla nas decydujący. Jeżeli będziemy w każdym meczu walczyć od pierwszej do ostatniej minuty i starać się wyrwać punkty wszędzie, bo z każdym można wygrać, to wierzę w to, że się utrzymamy.
No i właśnie a propos tej walki. Za wami spotkanie z PGE Stalą Mielec. Jak ocenisz wasz występ?
Nasz występ ocenię pozytywnie, ponieważ wydaje mi się, że zagraliśmy dobre zawody. Tak, wygraliśmy, więc to jest najważniejsze, a zwycięzców się nie sądzi. Oczywiście popełniliśmy na pewno sporo błędów, które gdzieś tam musimy poprawić. Czy rzuty karne, czy gdzieś tam nerwowa końcówka, w której trochę niepotrzebnie doprowadziliśmy do pewnej nerwówki i wygraliśmy w sumie tylko jedną bramką. Ale spotkanie było bardzo pozytywne, graliśmy dobrze w obronie, więc naprawdę jestem zadowolony z tego spotkania.
Odejdźmy na chwilę od tematu Wybrzeża. Porozmawiamy teraz o początkach twojej kariery. Mimo młodego wieku trochę już pograłeś i to nie w byle jakich klubach. Opowiedz, jak to było.
Tak, gdzieś tam już moja kariera, można powiedzieć, się trochę rozwinęła, bo zacząłem grać w Kielcach w wieku mniej więcej 11 lat, 12. Zacząłem trenować w szkole podstawowej. Co prawda jakby do klubu zacząłem należeć bodajże w 5. klasie podstawówki dopiero. No bo takie były przepisy związkowe i dopiero taka kategoria wiekowa była i w takiej kategorii wiekowej dopiero mogliśmy występować w barwach jakiegoś klubu. Ale już wcześniej gdzieś tam trenowaliśmy, bardziej to były treningi ogólnorozwojowe niż piłki ręcznej, ale już coś tam robiliśmy z piłkami. Potem wspinałem się po tych szczebelkach, że tak powiem, kariery młodzieżowej. Cały czas w barwach Vive Targi Kielce.
z którymi nawet udało nam się niezłe sukcesy osiągnąć, bo 2 razy wicemistrzostwo Polski juniorów. Po wieku juniora zostałem jeszcze rok w Kielcach, gdzie miałem przyjemność trenować pod okiem trenera Bogdana Wenty. Potem poszedłem do Przemyśla, który akurat awansował do Superligi. Była to taka dość ciężka decyzja dla mnie, bo musiałem się wyrwać z domu. I to w sumie daleko, bo kilkaset kilometrów. Zamieszkać w sumie sam, ale zdawałem sobie sprawę z tego, że jeżeli chcę grać piłkę ręczną i chcę grać gdzieś tam na jakimś wysokim poziomie, o czym marzę, to kiedyś musiałby przyjść ten moment. Więc spakowałem torbę i <laughs> pojechałem grać w Przemyślu. Tam grałem rok, ponieważ Przemyśl spadł z Superligi do pierwszej ligi. Szukałem innego klubu. No i akurat udało się zakotwiczyć tutaj w Gdańsku, z czego jestem bardzo zadowolony.
Cała twoja, ta najbliższa rodzina w jakiś sposób jest powiązana z piłką ręczną. Zdeterminowało to jakoś twoją karierę? Wpłynęło na ten wybór?
Na pewno tak, ponieważ piłką ręczną można powiedzieć, że się zaraziłem od rodziców, którzy są kibicami przede wszystkim. I tak naprawdę odkąd pamiętam, to chodzę na mecze. Od najmłodszych lat. Niegdyś na starą halę Iskry Kielce, gdzie między innymi na przykład Damian Wleklak grał i w barwach Wybrzeża Gdańsk, później w barwach Wisły Płock. Stąd w sumie się wzięło gdzieś tam ta moja pasja, bo tak naprawdę kiedyś gdzieś właśnie przed którymś meczem z Wisłą Płock, na który trzeba było przyjść 3 godziny wcześniej, żeby mieć miejsce siedzące, mieli trening właśnie jakaś grupa młodzików. I ja jak to zobaczyłem, to była grupa starsza ode mnie 2-3 lata. Jak ich zobaczyłem, to stwierdziłem, że ja tak chcę. I tak naprawdę wszyscy moi koledzy gdzieś tam chcieli być, nie wiem, policjantami, strażakami, a ja zawsze mówiłem, że ja chcę być piłkarzem ręcznym.
Jaki będzie twój następny przystanek i czy planujesz powrót do tego macierzystego klubu?
No i ciężko powiedzieć, jaki będzie mój następny przystanek. Na razie tutaj w Gdańsku jest mi bardzo dobrze i na tą sprawę mogę tu zostać na całe życie. Jeżeli będzie za tym szedł jakiś tam i rozwój sportowy i wszystko będzie okej, to nie mam z tym żadnego problemu. Pewnie, że kiedyś chciałbym wrócić do Kielc. Każdy, kto zaczyna trenować w swoim klubie macierzystym, zawsze marzy o tym, żeby kiedyś móc zagrać w jego barwach jako senior, tak? Na pewno nie będzie to łatwe, bo klub z Kielc jest, można powiedzieć, gdzieś tam rangi europejskiej już, więc na pewno nie będzie to łatwe, no ale może kiedyś. Chociaż z drugiej strony, dlaczego my tutaj w Gdańsku nie możemy zbudować klubu rangi europejskiej i mogę zostać tutaj w Gdańsku?
Co jest przyczyną motywacji, która powoduje, że zawsze pozostawiasz serce na boisku?
Ciężkie pytanie. Szczerze powiedziawszy nie wiem. Po prostu tak mam, że zawsze wychodząc na boisko staram się dać z siebie wszystko i dla mnie najważniejsze jest to, żeby walczyć po prostu o wygraną, żeby walczyć za kolegów, którzy są niejako moją rodziną, bo drużyna powinna być rodziną. My powinniśmy być jeden za drugiego tak mocno, żeby skoczyć w ogień. Co by się nie działo, żeby murem stać jeden za drugiego, więc no ja po prostu tak mam. Ja takie mam gdzieś tam, nie wiem, myślenie w głowie. No i to jest taki powód, że jeżeli wychodzę na boisko, to zawsze staram się zostawić serce, czy mi to wychodzi, czy nie, czy zagram lepszy mecz, czy gorszy, no to staram się zostawić całe serce na boisku.
No właśnie tego serca do gry nie można ci odmówić i no aż chce się ciebie oglądać na boisku, ale jaki jest Piotrek Papaj tak na co dzień po wyjściu z hali?
<laughs> Zupełnie inny, ponieważ ja gdzieś tam jestem bardzo spokojny. Ja jestem bardzo spokojny poza halą, naprawdę, totalnie, totalnie inny. Ja wchodząc na halę doznaję, można powiedzieć, takiej dziwnej przemiany i wychodzi ze mnie zupełnie inna osoba, która jest gdzieś tam w pewnym sensie charakterna, a poza boiskiem jestem spokojnym chłopakiem, na którego normalnie się nie zwraca uwagi na ulicy.
Słyszeliśmy już, że Hubert byłby muzykiem, Artur kucharzem, a Krzysiek szalonym biznesmenem. Kim ty byłbyś, gdyby nie piłka ręczna?
Wydaje mi się, że byłbym doradcą podatkowym i poszedłbym w ślady mojej mamy, która właśnie jest doradcą podatkowym, ma biuro rachunkowe już teraz, już chyba 20 lat. Więc pewnie bym poszedł w te ślady.
Do tej pory wasze spotkania z kibicami ograniczały się tylko do meczów. Od niedawna widać was także w akcjach organizowanych poza halą, na przykład WOŚP czy Weekend z dzieciakami. Jak odnajdujesz się w tych nowych sytuacjach?
Wydaje mi się, że się odnajduję dosyć dobrze, ponieważ gdzieś tam nie mam z tym problemu, żeby czy pomagać tak jak przy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, czy bawić się z dziećmi, tak. Ja uważam, że takie akcje są naprawdę super, ponieważ gdzieś tam powinniśmy wychodzić do wszystkich kibiców, żeby gdzieś tam trochę, można powiedzieć, polubili nas też poza boiskiem, bo to się przełoży na pewno w jakimś sensie na frekwencję na hali. Poza tym chciałbym, żeby wszyscy ludzie zobaczyli, że my też jesteśmy normalnymi ludźmi, że to nie jest tak, że piłkarze ręczni, nożni czy siatkarze to są nie wiadomo jacy ludzie, którzy zarabiają Bóg wie jakie pieniądze i po prostu są gdzieś tam wyżej w hierarchii niż normalni, zwykli ludzie. My jesteśmy takimi samymi ludźmi jak ci, którzy chodzą po ulicy, którzy pracują gdzieś tam w normalnej firmie.
Czy wraz z awansem do Superligi zauważyłeś wzrost popularności piłki ręcznej lub też, nie wiem, samego Wybrzeża tutaj w Trójmieście?
Tak, na pewno. Zdecydowanie więcej ludzi chodzi na mecze chociażby, więc to już jest taka oznaka, że na pewno jesteśmy gdzieś tam popularniejsi. Śledzę nasz fanpage na Facebooku, więc też tych polubień mamy <laughs> dużo więcej, więc wpływ na to ma na pewno nasz awans do Superligi, tak?
Po ostatnich kolejkach wywiązała się dyskusja o dopingu zorganizowanym w Wybrzeżu. Jaki jest twój do tego stosunek?
Ciężko się wypowiadać na ten temat, ponieważ na pewno mamy wspaniałych kibiców, którzy nas dość głośno dopingują i ja tak samo szanuję kibiców, którzy gdzieś tam, powiedzmy, krzyczą, śpiewają, walą w bębny i tak samo tych, którzy gdzieś tam siedzą spokojnie i klaszczą. Oczywiście super jest, jeżeli cała hala cię dopinguje, cała hala krzyczy, ale naprawdę wydaje mi się, że jest okej tak jak jest. Poza tym gdzieś do takiego bardzo aktywnego dopingu wydaje mi się, że hala musi w pewnym sensie dojrzeć. Tak samo było w Kielcach jeszcze kilka lat temu, gdzie też było bardziej spokojnie na meczach niż wielki doping. Dopiero później przy tych ważniejszych meczach cała hala potrafi na przykład wstać w meczu o Mistrzostwo Polski i przez 60 minut wstać i wszyscy będą krzyczeć tak samo.
No to na koniec powiedz, jakie są twoje cele na najbliższe miesiące.
Utrzymać się w Superlidze, rozwijać się jak najlepiej, gdzieś tam budować swoją markę i swój poziom sportowy. Wydaje mi się, że tyle.
I tego ci życzę. Dziś gościem Siły z Wybrzeża był Piotr Papaj. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Kolejnym gościem audycji będzie Marcin Lijewski, a pytania już dziś możecie wysyłać na profilu Wybrzeża Gdańsk na Facebooku. Do usłyszenia.